Mówi:
I have something against you.
mam coś przeciwko tobie.
You lost, you lost your first love.
Straciłeś swoją pierwszą miłość.
You had the first love, first passion, first burning.
Miałeś pierwszą miłość, pierwszą pasję, pierwsze płonięcie.
You could tell everybody about Jesus.
Mogłeś mówić każdemu o Jezusie.
Worshiping God.
Uwielbienie Boga
It was something special and sacred for you.
było czymś wyjątkowym dla ciebie.
Songs were touching you.
Piosenki dotykały cię.
Songs were ministering to you.
Piosenki usługiwały tobie.
You could switch on the preaching, the teaching, and it could touch your heart.
Mogłeś włączyć na, nauczanie i one dotykały twojego serca.
But now, you look like an expert.
Ale dzisiaj wyglądasz jak ekspert.
I don't know, I don't know expert in what?
Ale nie wiem, jak ekspert od czego.
Because you can't be expert in the things of God.
Bo nie możesz być ekspertem z Bożych rzeczy.
It's new every day.
One są nowe każdego dnia.
We go to Jesus every day new.
Idziemy do Jezusa każdego dnia nowi.
Say, Jesus, I know you know all.
I mówimy, wiem, że Ty wiesz wszystko, ja nie wiem.
I don't know it. You know all.
Ty wiesz wszystko, ja nie wiem.
Show me the way. Teach me. Lead me.
Pokaż mi drogę, prowadź mnie.
I can be wrong. You cannot be wrong.
Ja mogę nie mieć racji, ale Ty masz rację.
And he's coming into your life to show you again, to show you again, to show you again, to show you again, and how you are growing and moving forward.
I On przychodzi do twojego życia, aby pokazać Tobie jeszcze raz, aby pokazać Tobie jeszcze raz. I sposób, w jaki wzrastasz, idziesz naprzód.
When you reach a place where you feel like I know it already,
Kiedy docierasz do miejsca, w którym myślisz, że już wiesz wszystko, zaczynasz tracić swój ogień.
you start to lose your fire. God will give you understanding,
Bóg da tobie zrozumienie,
but you will never understand more than Holy Spirit.
ale nigdy nie będziesz rozumiał bardziej niż Duch Święty.
That's why our trust in the Holy Spirit have to be refreshed every day.
Dlatego nasza ufność do Ducha Świętego musi być odświeżona każdego dnia.
So